Nie wchodzę.
Nie wchodzę.
Dobra, mamy cię.
Ale żeś wylał tej wody. Coraz mniej.
Ja się zanurzę tylko po szyję. Okay. Jutro wyciągnę zdjęcia, bo dzisiaj to mogę tylko filmiki wrzucić.
No dobra.
Dobra, i za ten, kto następny?
Czekaj, dzisiaj... dziś...
Przemek, wchodzisz?
No, wchodzę.
Dawaj.
Wchodzę. Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
O, fajnie.
A Janina wchodzi jeszcze?
Tak, ja z Przemkiem wejdę, wiesz?
Dobrze, to wskakuj.
Wow.
Chociaż nie, ja już nie wchodzę. Nie, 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 nie.
Nie wchodzisz?
Nie, to żeby tego biżuteria cała.
To ja cisnę tam, bo się tak ziemia chodzę.
Już byłam.
Trzeba się ochłodzić z tego, co było. O sto stopni było.
Ja już byłam, ja tylko zaczęłam sobie po szyję.
<laughs> O.
Założyłam.
O. O.
Ja nie wiem, chyba tu nie z wami.
Beatka, teraz twoja kolej.
Tak, tak. No czekam, aż wyjdzie Przemek.
Pójdę z nami do góry się przebrać, no bez przesady, gdzie tutaj?
Pójdę z wami, wezmę te toboły.
Aha, bo ty się tu przebierasz, tak?
Czek nie, pójdę z wami, wezmę te
Nie, no pójdę z
No, jasne, jasne.
rzeczy.
nami.
Dobra, resecika
Poczekam aż...
Dobra.
kolejnego.
No to dawaj. Ja już się nie, nie resetuję.
O.
Tylko po Beatka, teraz twoja kolej, bo ja trzymam kamerę.
No czekam, aż Przemek wyjdzie.
Chwila, chwila, chwila. Starszy, nie ma co pajacować.
To. Żywicę wytrzepać.
Dziewczyny w przedsionku. Dobra, do kamery to możesz powiedzieć, że to żywica.
Mogę pomacać? <laughs>
A ma coś pani!
Beatka kolejna.
Dobra.
Raz, ciach, ciach już.
No właśnie moje kolczyki tu gdzieś były, nie?
Właśnie szukam tego wszystkiego tu, wiesz, kochanie?
Najpierw tylko mi buty daj, bo mi tutaj zaraz stopa za mała.
Kurde, Beata to rasowa, ten, morsowa dziewczyna.
Gdzie ty masz buty?
O.
Nie wiem, no gdzie ty.
Ale wspaniale.
Już ci stąd wychodzę, wiesz.
Tu masz buty.
Ale rozgrzana jesteś na twarzy.
Czekaj, tu mam coś.
Wypieki.
Płonę.
Wonder Woman, Woman Beata. Dobra.
Ciach, ciach, ciach.
I zapatrzymasz jedną ręką, a drugą kamerę ja strzelam.
Mam cię podtrzymać? Okej. <laughs>
I wszystko się nagrało.
O!
Tylko nie mów głośno, że to ja.
To komu trzeba.
O! Gites. O, bajera. O, ale nie robię reseta, już starczy.
Daj mi tego. To jest mój, tak?
Dobra dziewczyno.
Taki uradowany, później będziesz faktycznie trzymała.
Boceńcy!
Gdzie jest mój telefon?
Mokre stopy włożyć w buty.
No ja ci tam oświetlam. Szukaj, szukaj. Pomóż, Beatka. Yy, Iza, pomóż Janinie, bo widzę, że...
A czego ty szukasz?
A jest, dobra, mam. Mam, mam, mam.
Dobra, Beata, za- zabierajcie rzeczy, póki oświetlam.
Przemek.
Co?
Wow, jak fajnie z dachu się leje po moich spodniach.
Czekaj, już.
Ale spoczko.
O, ho, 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 ho.
To i co jeszcze?
Spoczko.
Tutaj jeszcze coś mamy.
Tak, moja czapka.
To fajną odwilż mamy.
Jak oceniacie poncza generalnie? Znaczy, słuchajcie,
Najlepsze w Polsce.
Piękne.
wizualnie na pewno, ale pod kątem trzymania temperatury, coś tam, coś tam.
Najlepsze w Polsce. Yy...
Jak się, nie, jak się szło do wody, wewnątrz ten materiał daje chłód.
Nie.
Mm.
Mhm.
Wyziębiał nas. Szliśmy i powietrze się dostaje, on się szybko studzi. I uznaliśmy, że to są poncza letnie.
Chodź, Przemcio, do to.
Już, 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 już.
Proszę tego nie puszczać dalej.
No, tego, tego na pewno nie puszczę.
Okej.
No.
Ale mam na to patent. Znaczy nie, one, powiem wam, chronią przed wiatrem.
Ja sam muszę.
Natomiast no, są otwory dosyć duże.
Czyjaś czapka?
Są, to zostaw.
Miłeka? Miłeka.
Są otwory dosyć duże tu w tych rękawach, może przez to. Natomiast my ma, mając to niebieskie poncho, jak sobie wrzucimy pod to, to kurde, to jak w futrze. Wiesz.
Ale coś ci jeszcze później powiem.
Dobrze, na razie
Wszystko mamy?
Ale
Wszystko.
wszystko, no.
żeby nie było, jak mors, to, to na boso, a nie jakieś buty zakładam, tak jak my.
No, dokładnie. Na, na bosy i bez majtek.
Nie. Czekaj, ściągam.
I w czapce.
Ja też bym ściągnął, ale ten. Ale sąsiedzi patrzą.
Oni na to czekają. Powiem tak, Miłek się dobrze ustawił w życiu.
Tak.
Baby w szlafrokach cisną do niego na chatę. <laughs>
Idź tam, ja ci podam kamerkę, to mnie nagrasz z góry. Trzymaj kamerkę. Z góry mnie nagrasz, jak idę, tak? Okay.
No.
I żona to toleruje.
Do góry na schody, na schody do. Ale śnieżek, kurde, ty, ale rzeczywiście lodowy taki. A!
<laughs> Na wesoło.
Fajne.
<laughs> Do ucha żeś nalał.
O, ty nawet nie jest zimno. Świetna to słabo.
No słuchaj, genialnie.
Mhm. O.